Siemanko, witamy was bardzo serdecznie. Nie wiem, dlaczego powiedziałem witamy. Witam was bardzo serdecznie, ponieważ jestem AdiGames. No i zapraszam was do tego kolejnego odcinka, w którym coś porobimy w naszym kochanym, ukochanym Minecrafcie. Więc co, zaczynajmy. Wyłączamy F5, włączamy F1. No i okej, cóż tutaj mamy? To jest ogólnie nasz nowy Minecraft, ponieważ wystąpiły komplikacje na naszym starszym tym serwerze, którym widzieliście w poprzednich odcinkach. To jest już nowy. A więc zaraz wam go pokażę. To jest mój domek. Tak on wygląda. I tylko muszę jakoś tam dojść na górę, bo tam się moi koledzy osiedlili. Inni gracze, o. No tak, jeszcze pająk. Nie mam miecza, nie mam miecza. Dobra. Ogólnie nie wiem, czy zauważycie, czy nie. Nie wiem, czy jest wielka różnica. Zakupiłem mikrofon. Znaczy nie zakupiłem, tylko dostałem mikrofon od pewnej firmy do testowania. To jest właśnie mojego kolegi. Taki zameczek sobie tutaj postawił. Ogólnie zmieniliśmy nasz serwer na 1.6.4 z 1.7.2, a to dlatego, że ponieważ wystąpiły te komplikacje i widzicie, nie możemy otworzyć skrzynek, nie możemy zajrzeć do pieca, są wgrane te pluginy, no nie działa to. No i właśnie o to chodziło. Normalnie tam skrzynek nie możemy otwierać, lecz normalnie do domku możemy wchodzić. To jest drugi domek, też jakiegoś tam mojego kolegi. Lecz nie wiem dokładnie, który jest którego, ponieważ na razie jeszcze mało grałem. Nie grałem zbyt dużo. Dobra. No i tutaj będzie trzeba tutaj jakoś ten teren ogarniać. Lecz to ze swoim czasem. Ja tutaj mam proste dojście do swojego domku, ponieważ idę tu i tu. I jestem w domku. A widzicie, tutaj właśnie do swojej skrzyni mam dojść jak najbardziej.
Dobra, ogarniemy tutaj trochę to wszystko.
Back on track, here to attack
Co mi jest potrzebne, co nie. W sumie przydałoby się jedzenie, więc sobie to sobie wezmę. Tutaj, tutaj, tutaj.
Back on track, here to attack the stars.
Tyle patyków nie potrzeba. Zrobimy sobie świeczki. Dobra. Ok, no i idziemy w poszukiwaniu surowców. Tyryryry. Tyryryry. To już wykopałem wczoraj. Tutaj w dół. Boże, jak ja nienawidzę żwiru, nienawidzę żwiru. To jest żwir. Przeraża mnie on. Nie znoszę, jak on spada. Nie wiem dlaczego, po prostu nie lubię. Okej, w ogóle tak. Nie wiem. Może wam, czy to wam to opowiadać, czy nie. Zamieszanie na poprzednim serwerze było takie, że po prostu ktoś kradł ze skrzynek. No ogólnie dokonywana była kradzież. No komuś po prostu, ktoś sobie wszedł do kogoś tam domku i ukradł mu rzeczy z skrzyni. Ponieważ no, nie było Bukkitu, nie było żadnych pluginów, ni nic na 1.7.2, nie było tego silnika, żeby można było wgrywać, więc postanowiliśmy, że zmienimy sobie właśnie świat na silnik na 1.6.4. No i właśnie, o, jest fajnie, jest węgiel, przyda się. No i właśnie na nim gramy. Są wgrane pluginy, mamy logowanie się, żwir, no nie, nienawidzę, nienawidzę.
Back on track, here to attack the stars.
Dobra.
What a game! Third base is our name. Here we are, back on track, here to attack the stars. What a game!
Węgiel, węgiel, węgiel. Przyda się węgiel. Dobra, zapalmy już sobie pochodnie. Bo ja tu kurde ślepy jestem. Nie wiem, możliwe, że wy widzicie, lecz ja nie, ponieważ mam taki bardzo nachylony do tyłu ekran. No i to mi właśnie tak uniemożliwia takie fajne granie. No zrobiłem wielki błąd, kupując taki ekran. Ogólnie nie ma on innej możliwości, żeby go postawić. Trzeba go właśnie w taki oto sposób. Kurde! Dobra, sytuacja opanowana. Nie ma innej możliwości. No nie, żwir. A to dlatego, że nie ma takiej normalnej nóżki jak w normalnym monitorze, tylko po prostu on stoi cały tak swoim ciężarem. Po prostu z tyłu jest takie kółeczko jakby i ono się na nim podpiera i tyle. Więc nie mogę go nachylić do przodu, że jak tutaj ja jestem niższy od niego, a jest to jeszcze chyba LEDowy, no ale i tak jak nie patrzę na niego prosto, to tak ciężko się widzi. A jak jeszcze jest słońce, to hu, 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 w ogóle. Ale dobra. Koniec tutaj z moim monitorem. Gramy w Minecrafta. Gramy, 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 gramy. Jedno osiągnięcie już w końcu chyba zdobyte, no. Szukamy diamentu. Chyba był żwir. A, żwir. Lipa.
Uuu, udało się. Piękny widok. Tylko szkoda, że tak mało. No i się skończyło. Ale jednak opłaca się tak kopać. A, kolejny kilof mnie się skończył. Tak, 7 tych żelaza, kostek żelaza przyda się.
Every morning we wake up, we wonder what we said and drank last night. Nothing we remember, but it is probably the best.
Jest węgiel.
Every morning we wake up, we wonder what the girls are doing in our bed.
Węgla to zawsze tak duże te osady takie są.
Why here?
Ponieważ chyba najbardziej potrzebny jest w Minecrafcie węgiel, żeby wszystko, co chcesz zrobić.
Why now? Why here?
O, jeszcze piękniej.
Here we are, back on track, here to attack the stars.
Ja to lubię.
What a game! The base is our name. Here we are, back on track, here to attack the stars. What a game! The base is our name.
O tak, o tak. Słabo. Dobra, to ja muszę wyjść. Wyszedłem. Udało się mnie.
Every morning we wake up, we wonder what we said and drank last night.
Dobra, proponuję kopać jeszcze dalej.
Nothing we remember, but it is probably the best.
O. O.
Every morning we wake up, we wonder what the girls are doing in our bed.
Co to jest? Ktoś tu był. O, o.
Why here?
Co to jest?
Why now? Why here? Here we are, back on track, here to attack the stars.
Tu widzę schody.
What a game!
Aha, dokopałem się do ekspiarki.
Here we are, here we
O, jak Mamy ekspiarkę. Możemy sobie expić. Nakurwiamy. Dajesz, malina, dajesz. Jeszcze jeden, ten jakiś malutki. Nie ma mięso. 11 level. Nakurwiamy. Nakurwiamy. Chodź tu, chodź tu, szmato. No chodź, no nie bój się. I tak cię kiedyś zabiję. A idź ty, poszedł sobie. Udało się. Dobra, więc cóż. Dokopaliśmy się tutaj. Tutaj już ktoś był, więc trochę lipa. Nic nie znajdziemy. A więc zapraszam was do kolejnego odcinka z AdiGames, ponieważ będzie fajnie, na pewno będzie fajnie. Ze mną zawsze jest fajnie. No ziomeczki. A więc zapraszam was, no i nie bądź frajer, kliknij tam, subskrybuj, daj łapę w górę dla mojej tam motywacji, ponieważ żeby były te filmiki coraz lepsze. Tak jak właśnie tutaj mój głos teraz jest lepszy, ponieważ no, ciemno za oknem. O, a tam widzicie spawn. No i żeby te filmiki były lepsze, ponieważ nawet raz już kupiłem mikrofon, znaczy go dostałem, nie kupiłem. Dostałem go, lecz no staram się, żeby te filmiki były coraz lepsze. No i to jest z wielką korzyścią dla was. A więc pozdro ziomeczki, no i trzymajcie się, cześć!